Lecimy.
Zaczyna się to, bo mam czarny ekran.
Drug Dealer Simulator.
O!
Tak, ja już mam napisy. Jest zarąbista muza.
Ja też.
Let's go.
Kurde. Ta gra ważyła 27 giga, więc ogólnie to musi być dojebana gierka.
Ty, taka do... To Polacy stworzyli? Tak, Polacy, no.
Nie, no.
Polacy są w samym napisach.
A, no?
Ale muza do freestylu jest stary, jaki dobry beat. Ja się chwyca. Nieironicznie, to by na takiej bitwie mogło polecieć.
No. <laughs> No, sami Polacy.
No, pozdrawiamy panów z napisów.
Tak.
Jedziemy motorówką, Bartek.
Pozdrawiamy państwa. O, rzeczywiście. Kurwa, to jakieś nowe GTA chyba. A ty prowadzisz?
To jest bardzo zły pomysł.
Czekaj, bo chyba muszę trochę ściszyć tę gierkę.
Nie mogę teraz ściszyć gierki nawet.
Ja też nie mogę.
Dobra. Ciul w to. No nie mam kontroli jeszcze jak coś.
Spoko, spoko. Chyba nie będziesz miał. Ale głośno.
Dobra. Isla Sombra.
O kurwa, stary. <laughs>
<laughs> Gada też ci Marku? Ten, główna postać?
Tak, tak, Eddie o mnie gada. O kurwa, stary.
O!
Ty no kurwa. <laughs> Stary, ty no kurwa. Chuja się
Dobra, można ściszyć trochę.
No. O, tak, dobra.
Dobra.
Kurde, ale grafika dojebana.
No, jeszcze sensa co muszę zmienić. Na, nie wiem, na 85. No ale
W sumie ja też troszkę zmniejszę sensa, no.
wygląda całkiem klawo.
No, ale się jaram.
No stary.
Jasność troszkę zwiększę.
Raczej nie inaczej.
I gdzie się sterowanie? Czułość myszy troszkę jeszcze, dobra. I zatwierdź wszystko, dobra.
Dobra. Pod tabem przyzwyczajenia telefon mamy.
Zajebiście.
Mamy paczkę odebrać dla Markusa. Jest nasza postać, ekwipunek. Jakieś ciuszki mamy.
Jednak trochę za głośno jeszcze.
Jest... Jezu!
Ta dźwięk morza, te efekty są w chuj głośno.
Stary, jaka ta mapa jest duża!
Pokaż. O kurwa, no!
Jasny ciul!
No mówię, nowe GTA, kurwa, no.
No to...
Dosłownie.
Dobra, let's go!
No to nakurwiamy.
Dobra.
Czekaj, bo jeszcze Bloom jest i tam...
Lubisz Bloom Effect?
Nie, nienawidzę. Gdzie są...
Dzięki, Cutie.
Czekaj, muszę to znaleźć. Rozgrywka. Bujanie kamerą w ruchu, to jest to?
Bloom Effect stary powinien być w grafice. Tylko nie wiem pod...
Kurwa, zmieniło mi język na angielski.
<laughs> Ale bo ja nie głową w ten w ruchu sobie faktycznie wywalę.
Ale dobra, to które? To w grafice.
No w grafice, ale nie ma podpisanego.
A motion blur, dobra, jest, znalazłem.
A jest. A motion blur!
No, no, no. No jak tak ruszasz, to to jest motion blur.
Gdzie ty to masz? A jest, faktycznie.
No jest opcja taka, no.
Ja stary usłyszałem po prostu Bloom Effect, a Bloom Effect to jest coś innego.
A że no chodzi mi o motion blur, no ogólnie o blur. Taki przy poruszaniu się.
Dobra, bijemy go?
Dobra, dawaj, dawaj, no. Czekaj, bo hold tab, otwórz telefon, mamy telefon.
No mamy.
Odbierz paczkę, dobra, mamy jakiś ekwipunek nasz.
No.
Mapa, dziennik, ale dojebane.
Ty, mogę ci dać pieniądze. Ale nie mam.
O, ale fajnie.
Nie mam, to nie dam ci pieniędzy.
Dobra, chodź, idziemy po pieniądze.
Dobra. Idziemy, Marku, mamy odebrać chyba paczkę.
Chodź, chodź.
Nasz kartel nazywa się Marki Towarki, więc...
No, pieniądze, pieniądze. <laughs> Marki to marki. O, sklep, nowa lokalizacja.
Siema.
Dzień dobry. Ja...
Ty, rozmawia z tobą.
Masz tu rzeczy, o które prosił Markus? Masz moją kasę?
No właśnie.
Jasne. Uuu, bueno, bueno, jest, jest!
Ty, idzie za...
Dostałem coś od ciebie? Dostarcz paczkę Markusowi, aktywne początki. Dobra, zrobiliśmy to chyba, nie?
Coś za gładko idzie Bartek.
No, ewidentnie. Dostarcz paczkę Markusowi.
Obawiam...
Musimy iść do Markusa.
A ty masz tą pakę?
No chyba? <laughs> Nie wiem.
No sprawdź sobie ekwipunek, no.
Dobra, patrzę. Tak. Jest paczka ze sprzętem do Markusa.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra. Coś mi tu idzie za gładko, stary.
Dobra, to tam musimy.
Ja nie ufam temu...
No, zaraz pierdol będzie.
Ten pies, który leżał obok, wyglądał podejrzanie.
No.
Dobra, na piechtę idziemy, co nie?
Zaraz, zaraz nas sprzeda.
Oczywiście jesteśmy takimi gangsterami, że Markus nie mógł podejść 100 metrów.
<laughs> No, na piechtę, no. No, Markus nie może. Markus chilluje pewnie z papieroskiem.
Tak, tak.
No, jeszcze dodatkowo na górę trzeba wchodzić dla pana tutaj.
No, oczywiście.
O, trzeba przeskoczyć przez siatkę.
Kurde.
O, widać, że kartel.
Jasny.
<laughs>
No, to już widać, że to jest Pablo Escobar by się bał.
No, kurde bela. No, tutaj trzeba w ogóle przejść.
Jeszcze wyżej.
Dżungla jeszcze przed nami.
No, węże jakieś powinny być.
O kurde, ale dojebane, no to jakiś bunkier sobie postawił.
Gdzie są ludzie? Ty, no bunkier! Ty, bo my chyba Fallouta 5 odpaliliśmy przez przypadek.
No, ewidentnie. Kurwa, ale dojebane.
Siema.
Ten słynny bunkier Bladiego, jak to... <laughs>
Latarki. Latarka pod L.
L jak light to brzmi.
No. Obecnie niedostępne.
Dobra, nowa podpowiedź, parkour, latarki, system zapisu.
O nie, tu zielone się ten, ale jest mam na obecnie niedostępne.
O nie!
Jak można taki napis w ogóle tu dać?
Najgorzej. <laughs> Nie mam pojęcia. Dobra, dobra. O, jest Markus. A i wygląda jak ty.
To jest mój brat. Zostałeś sprankowany.
O nie.
<laughs> No, weź mu tam.
<laughs> On ma po prostu inną fryzurę.
Powiedz, że masz bagienne ziele.
Dobra, witam. Bagienne ziele ci przyniosłem. A, to masz.
Jezu.
O, jest przetłumaczone. Thanks man, here. <laughs> Take this.
No bo jest partial.
<laughs> Jasne, zajmę się tym.
<laughs>
<laughs> Bardzo podoba mi się ten multijęzykowość.
Tak, tak, tak.
Dobra, cześć, cześć. <laughs> Cześć się przetłumaczą. Mam tak pół Polish, pół English.
Czegoś potrzeba? Sprawdzam, co tam u ciebie, brachu. Na razie. Ty!
Plastikowe woreczki, ciekawe na co.
Samarki? Gdzie mamy iść?
Czekaj, bo jak... Co musimy?
Rozpakuj zioło. Masz misję. Bartek, czyń honory.
Uuu, to tutaj. Tutaj trzeba, przesuń się.
Gdzieś tu. Gdzie?
O, w tym miejscu.
Dobra.
Otwórz. Dobra. Unpack, tutaj muszę położyć, dobra. Unpackuję.
No.
Dobra. Pozwala magazyn substancji, przechowuje substancje. Okej, wybierz substancję, dobra. Tak wybiorę.
Dawaj, Bartek, nie mogę się doczekać.
2. Ma być 2. 2, 2 i 4, dobra. Dodaj. Dobra.
Masz napisane, po ile chodzi? Bo kolega pyta.
<laughs> Nie, chyba nie.
Kurde. Wow. Jestem ciekaw.
Zaraz, tutaj dobrze daję? Kurwa, ale to skomplikowane jest.
No Bartek, no bo żeś dał.
Zapakuj i odłóż. O, mam dwa po dwa.
O!
Cztery razy po dwa razy.
Dobra. <laughs> Jeszcze jedna czwórka, bo.
<laughs> Mhm.
Czwórka. Dobra, dodaj. Dobra, zapakuj i weź. Dobra, zajebiście. Mam dwie dwójki i czwórkę. Dobra, zajebiście. Mamy to.
No to takie bardzo, jakby to powiedzieć, małe ilości, tak mi kolega mówił przy mnie.
<laughs> Taki kolega mówił. Dobrze, dobrze ci powiedział. Teraz idziemy w takim razie.
Dobra, czekaj, bo kole zamykam. Dobra.
No to jazda.
Full pipe, full pipe.
A dostaliśmy jakąś... A, my mamy przecież łódź.
Tylko mać ten, słuchaj stary, uważaj, bo jak z towarem chodzisz, to wiesz. Mówisz dzień dobry na klatce.
No, to trzeba, to obowiązek.
Okulary przeciwsłoneczne powinieneś nosić.
No.
No trzeba schodzić tutaj, znaczy na terenie...
Muszę być dobrym chłopakiem.
Tak. Tutaj raczej na terenie tego ścierwa to raczej nie będzie żadnego problemu. Ale tutaj już...
No tutaj raczej stare baby nie chodzą.
Ale tutaj, znaczy wątpię, że na takiej wyspie kartelowej chodziła policja. Ale uważaj na niebieskich ogólnie.
No co ty, wydaje ci się, no. Zaraz przyjadą tutaj na sygnale.
Dobra, gdzie mamy to? Gdzie mamy to opylić?
Musimy chyba, no, pojechać w jakieś miejsce. A nie, na tej wyspie musimy.
Na tej wyspie masz trzech targetów.
Dobra, no to idziemy do targetu.
Tu jest zaraz ten pierwszy klient.
No, idę do klienta. Łokieć pięta, nie ma klienta.
Łokieć pięta i nie ma klienta. <laughs>
<laughs> A jednak jest, czekaj, gdzie on zniknął? Nie ma klienta, a tutaj powinien być.
No, no. Mi na górze go pokazuje, gościu.
No ale to jeden powinien być na plaży.
No to nie pokazuje mi. O, zniknął też mi.
No.
A, bo my chyba...
Klienci nam znikają.
Bo on nam pokazuje rejon i mamy znaleźć typa.
A przy... A, to pewnie chodzi o tego typa, co tam siedzi.
Powiedzieć... Siema, chcesz kupić bagienne ziele?
<laughs> No, chyba trzeba tak zaczepiać właśnie ludzi.
Myślisz?
Dobra.
Myślisz, że o niego? Dobra, ja popytam innego.
No, ja myślę, że o niego. Siemanko, ziomeczku. Chcesz ten tego, no? Wiesz, o co chodzi.
A, bo to ty musisz z nimi gadać, kurde.
<laughs>
Że nie masz GTA może zostawić?
No, ale to nie ten.
Jednego, żebym sobie mógł chociaż z jednym typem pogadać?
To nie ten, patrz, on je powietrze.
A, nie, ten duch mu robi loda po prostu.
<laughs> Dlatego tak. A może sam sobie robi.
<laughs> No może na Bluetooth.
<laughs> Dobra, siemanko, siemanko.
<laughs> Siema, kurwa. Weź powiedz im, czy chcą bagiennego zielca.
Witam, witam. Ej, nie mogę z nimi porozmawiać nawet.
No to może ten.
Czekaj, może wyjmę i powąchają, to wtedy...
No właśnie, wyjmij do ręki, stary.
<laughs> Chyba nie mogę trzymać. Mogę tak do ręki wyjąć? Nie, nie mogę. Halo? Chcesz trochę?
A możesz to...
Bagiennego ziela?
A możesz to wyrzucić? Different quest items masz.
Wyrzuciłem.
Jak do mnie, na mnie najedziesz i przytrzymasz F.
Czekaj. Przytrzymaj F. O.
Dostaliśmy przedpremierowy przedpremierowy dostęp.
Give quest item. Dostałeś? Nie dostałeś.
Nie, I don't get it. No to co, no Bartek, no średnio sobie radzisz.
Ha. No rozdzieliłem, no dwie dwójki i czwórkę wziąłem, no.
Give money, empty option, cancel. No dobra, no to na pewno nie oni, no na pewno nie oni, z kimś innym.
No tak jak mnie prosił, czekaj, no czekaj. Dostarcz 4 gramy. Mani Nunanen, Marco Riviera, Lorena Alvarez i Sergio Alvarez.
Ty, ja mam Napisane crafting table, jak bagienne ziele skraftować. Bartek, to nie oni, chodź.
Nie wiem, mam wrażenie, że dobrze ustawiłem. Dobrze im próbuję opylić.
A to nie jest ta, co żeśmy od niej już brali tą?
O, cześć, to mogę handlować. O. To jest Alvarez. Dobra, masz 2 gramy.
Fale.
Confirm. Tak, confirm. O, działa, działa, zajebiście, mamy ją.
Dobra. Reputacja plus 7 i nam po... Co jest?
87 tysięcy nam dała, kurwa.
Wyparowała w liście zioła!
O, kurwa, no zmieniła się w zioło. <laughs> Ja pierdolę.
Dosłownie! Jo cię chwyca, Bartek, chyba żeśmy tutaj, wiesz, za bardzo polecieli.
Pojebane. Czekaj, bo jeszcze tutaj ziomeczek jest.
Ale to już nam zniknął marker, już gdzieś indziej trzeba iść.
Ale to nie ten. Kurwa mać, zmieniamy ludzi w zioło.
Dobra, słuchaj, wchodzimy do miasta, a tu nie można jarać chwasta.
<laughs> Pojebane.
No, więc uważaj, bo tu jak się spytasz,
Dobra, to komu jeszcze muszę dać?
czy chcesz kupić?
Dla chłopa 4, dla drugiego chłopa 2. No to rzeczywiście.
Dobra, super.
Sergio Alvarez 2 muszę mu dać, pamiętaj o tym.
Ty cześć, ale fajna!
Wow!
Ale fajna, chcesz kupić może?
B. <laughs> A to jest lama?
<laughs>
To jest lama.
No? Chyba, albo coś na wzór owcy.
Napluj na mnie, proszę!
<laughs> Napluj na mnie.
<laughs>
Dobra, dawaj tutaj. Siema! To jest kobieta.
O, witam, ale to nie ten.
Tu jest dwóch ziomów.
To nie ta. Siema, któryś zamawiał? Chyba żaden nie zamawiał. Kurde bela, ale oni są skomplikowani.
Skąd to poznajesz? Tu są jakieś ten...
No bo jak podchodzę i mam handluj, to znaczy, że zamawiali.
A no tak, to mam wrażenie, że IRL też to tak działa.
<laughs>
Tu ktoś stoi taki podejrzany w cieniu, zamyka oczy.
O, witam. O, rzeczywiście!
No właśnie!
Marko! Czekaj, Marko, to jemu chyba Marko 4 chyba miałem mu dać.
Riviera! Cześć, zaraz ci powiem. Rivierze miałeś dać 4, no.
Masz! O, ale reputacja nam rośnie, ale jesteśmy zajebiści.
Dobra, tylko patrz, jak on wyparuje, patrz!
No rzeczywiście, wow!
Szu! Dobra, i last.
Ile mamy hajsu? 11 tysięcy.
No ty masz, ja jestem biedny.
<laughs> O, ale tam impreza jest niezła.
Tu kalt nie jest wspólny. No, a tu można ten, dzwoni...
Tam już ewidentnie już po.
Tu można ten, dzwoni przelew, dzwoni siano zrobić.
<laughs> Zadzwoń na policję.
Wrzuć pieniądze do budki, że...
997
Weź se wrzuć trochę, będzie śmiesznie.
15. 15 <laughs> minut mogę to...
Co to daje?
Nie wiem. No pewnie możemy zadzwonić gdzieś. Na policję zadzwonimy.
No zajebisty pomysł, Bartek.
<laughs> Chodź.
Powinszuję ci go. To jeszcze wejdźmy do komisariatu i wysadźmy coś granatnikiem. To będzie najlepsza, super pomysł.
No. Tak, bo to jest jakiś pytajnik, tutaj może coś być.
Pytanie, a jest faktycznie, tylko taki ciemny. Ja bym uważał, Bartek.
Hejka.
Cześć.
Co ty tu robisz?
Rudy jest. Ty, on wygląda jak ty trochę, tylko nie ma pełnego zarostu.
No. Aha, <laughs> pierdol się.
<laughs> Ty, no tak ciężko z tym pytaniem.
Dobra, chyba teraz nie pogadamy.
Tak, chyba jeszcze na tutorialu jesteśmy.
A my musimy opylić pierwszy towar.
Dobra, biegamy.
Marki towarki.
O, tutaj ten się zastanawia, ten...
Myślisz?
O! No oczywiście, że tak.
Sergio Alvaro.
Proszę bardzo, confirm.
Dobra, tap.
O, stali klienci stanowią twoją główną bazę klientów, jeszcze jak.
Dobra, stary.
<laughs> Dobra, pewnie teraz... O,
Ojeju, musimy... Idziemy do łódki naszej. Bo to musimy przepłynąć na inną wyspę.
tak? O kurwa, worek nawozu.
Chyba że wpław. Bo albo jest przejście nie no, jedziemy wódką.
Nie no.
Wódką, <laughs> łódką.
Jedziemy. Wódką.
Wódką powiedziałem.
No to idealnie, to płyniemy wódką.
Ty.
Ej, nie mamy łódki!
No nie no.
Okradli nas. A nie, czekaj, to nie nasz port. <laughs>
Dobra. Full pipe.
To nie tutaj parkowaliśmy, tutaj.
Full pipe. Ty trochę nam zalewa, ale ciul.
No, leciutko, leciutko, nie przejmuj się.
No nie! Pomóż mi, Bartek!
Zainstaluj. Czekaj. Open truck, enter.
Ty, co jest, many?
A, nie możesz, nie masz przy sobie silnika. No jak to nie mam przy sobie silnika?
Ty, tepło mnie do tego. O, zabrało mi trochę HP, utopiłem się, Bartek. Nie wpadaj do wody, bo się utopisz, jak nie wypłyniesz za szybko. Ty no kurwa, no zrobiłem znowu to samo.
No dobra. Ale nie da się wejść do tej łódki.
Może jak łódka nie ma silnika, to jak?
Możemy zainstalować. Nie ma przy sobie silnika. No to zajebiście, no to idziemy na pieszo.
No to co? A poczekaj. A nie ma jakiejś informacji siema siema?
<laughs>
Albo szybkiej postaci?
Siema, siema, kup mi silnik.
No, masz jakiś silnik kurwa ten?
<laughs> No zapytaj się, czy mają silnik.
Dobra, to idziemy na piechtę, Bartek.
No chyba trzeba, no. Ja tam lubię pływać z gotówką, nie wiem jak ty.
No. Ja, ale to nie będziemy pływać, bo jest ziemne przejście akurat.
A, no to na chuj my chcieliśmy dodać.
No żeby przypłynąć szybciej, no Bartek, wolisz biegać czy pływać łódką?
O, bo <laughs> 400 metrów, chłop nawet 2 minuty dziś nie potrafi, no.
No właśnie. Tak było. Dobra, mam wrażenie, że już robimy... Ty podoba ci się gierka?
No podoba mi się, podoba.
Ja chyba idę na pieszo, a nie pływam. Ja się trochę cykam.
Dobra. A jak tobie się podoba?
No powiem ci, że póki co wszystko robisz ty, więc nie mam żadnych interakcji z ludźmi.
No, <laughs> rozumiem. Nie no, musiałem im dać pieniądze, znaczy musiałem im dać 3 grama.
Więc ty, ale my jesteśmy teoretycznie wspólnikami, ale jakbym cię zabił na plaży bez świadków i miałbym cały zysk dla siebie, to by raczej nikt nie zauważył, co nie?
Wtedy myślę, żeby ci dojechali.
Nie no, co ty?
Myślę, że z tym kartelem nie warto zadzierać.
Właściciel kartelu jest moim bratem.
A.
Wygląda jak ja, no to stary, jeszcze mam wujka w policji.
<laughs> No w sumie prawda. Możesz go podrabiać. Poczekaj, bo ja biegać nie mogę.
Tak. No to Bartek.
Zmęczyłem się.
Jak masz astmę, no to przykro mi.
<laughs> No, mi też przykro.
Ty, można pikować EQ jak coś. I patrzeć się, jak idziesz do przodu, to przytrzymujesz Q i patrzysz się w lewo.
Jak pikować, jaku? O, zajebiste.
A jak stoisz w miejscu i klikasz QE, to się bujasz.
<laughs> Klasa.
Tak pikujesz, jak w amnezji jest takie pikowanie.
Widzę, widzę. No bo nie będzie potrzebna na przyszłości.
Dzięki Villader, pozdro i siema Kacka.
Jak będziemy się strzelać. Kurde, ale będzie impreza.
No w ogóle mi grę trochę...
O! Ała, umarłem prawie.
Bartek, no Bartek, no.
Pół HP straciłem. O, medyk, medyk, medyk!
We need...
Potrzebuję pomocy.
Gdzie ty masz medyka, gościu?
15 tysięcy!
Ty, gdzie...
Pojebało się chyba coś.
Bartek, chodź.
No way!
Bartek, bo tu jest jakaś czaszka, mam pomysł.
No.
Tu jest jakaś czaszka.
Taszka.
Myślisz, że tu jest wrogi kartel?
A czekaj, bo to można to wziąć w ogóle. Wodorosty wziąłem. No. Co tam?
Ty, i mamy klientów nowych. Przytrzymaj sobie tab i w prawym dolnym masz SMS-y.
Rzeczywiście.
Przytrzymaj R, przypisz klienta, umów, nie rób niczego.
5 gramów marihuana.
Nie robię niczego póki co.
<laughs> I 2 gramy.
I można się umówić na godzinę.
Tak?
No. Jak klikniesz sobie F-kę.
O, rzeczywiście, umów się.
Już się umawiasz?
Dobra, to zaraz się umówimy. Nie, nie, nie.
Przecież nie mamy przy sobie gietów, gościu.
No tak, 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 dlatego się nie umawiam.
Dobra, uważaj, bo tu jest czaszka. Jest pies.
Dobra, dobra, oho. Dzień dobry, panie piesku.
Cześć, piesku. Oj, gość myje okna. Knockout. Knockout. Nie da.
Nie no, nie nokautuj, nie nokautuj.
Nie?
Nie teraz, nie teraz.
Dobra, Bartek.
O, trzeba przeskoczyć. Teraz wchodzimy tyłem. Opcja nie...
S.
Oj, opcja dostępna.
Dobra, zróbmy ten tutorial do końca, bo my już chcemy tego.
No, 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 tak, tak. No trzeba dokończyć.
O, jest szybka podróż z tego. Bilety można kupić, <laughs> haha.
<laughs> No to niezła komunikacja wyspowa.
Ty, bo ludzie do mnie piszą SMS-y, że siema, chce gieta.
No to powiedz im, że nie mamy.
No bo ty masz, zabrałeś wszystko.
<laughs> Nie mam nic.
Ja jestem Rick Ricky.
Zostało u Marko.
O nie. Dobra, kup nawóz.
O, sklepik!
Ty masz cash. Siema, cześć.
Hello, hello!
No ja nie mam kasy, ty musisz kupić.
A no tak. Chciałbym coś kupić. Daj mi... O, plecak można kupić, ale póki co nie biorę. <laughs> Kiełbasa! <laughs> Albo klucze. Na klucze. O, mogę kupić gotówkę.
<laughs> No niesamowite.
<laughs> Lokalna waluta. To super. Dobra, gdzie jest reklamówka?
Kupuj ten nawóz, gościu.
Plastikowe woreczki. No widać, do kogo ja rozmawiam.
No tak, no, co ty sobie myślisz?
<laughs> Nawóz. Kilogram mam kupić?
Już ci mówię. Kurde, chyba tak. Chyba tak. Dobra, masz.
Kupiłem.
No i powrót do brata? Czy jak?
No chyba.
Rozpakuj nawóz.
Rozpakuj nawóz.
Dawaj unboxing.
Kurwa. No <laughs> nie jest unboxing tego. Ej, ale nie mogę tak otworzyć.
No to jak ty chcesz to zrobić?
Może musimy do czegoś podejść.
A, rozpakuj nawóz. No do brata trzeba podejść, do czaszki naszej, do kartelu.
No, no widzisz, no.
Dobra, znowu piechta.
Jeszcze nie musimy rozpakować. <laughs>
Ta, bo to świeży temacik. Dobra, full pipe, AB.
No, dokładnie. Ale zajebiście, kurde.
No, wygląda póki co O, można brać liście tutaj.
No, mówiłem. Gdzie można zbierać.
Mhm. Marko, cześć ziomuś, dostarczyłbyś.
O, SMS.
No ja nie mam, no. Tak mam ci dostarczyć.
<laughs> Nic ci nie dostarczę, zostaw mnie.
No właśnie. Po prostu nie piszę.
Ja płynę.
Płyniesz? A tu nie ma rekinów?
Płynę. Chyba nie. A ja chyba utonę.
To się wyduś się na górę.
Energia mi się kończy. Znaczy jestem wynurzony. Nie umrę na wodzie?
U mnie jesteś pod wodą. No nie wiem, przekonamy się, jak umrzesz, to będzie całkiem zabawne.
<laughs> No nie wiem.
Mi też się kończy energia? Nie. O, tak.
Umierasz, jak się kończy energia?
Tak, tepa chyba cię na brzeg najbliższy.
O nie, rzeczywiście.
To nie da się tej łódki tutaj wziąć? Nie, nie da się. Okej.
Ale musimy naokoło.
No.
No cóż.
No cóż, trochę wiesz.
Trochę skałami przejdziemy. Oj, nie działa.
No, trzymam kciuki.
Siema Pacia.
Nie udało się niestety. No cóż, no to musimy naokoło.
Siema, hejka naklejka.
Ja pierdolę, ile on nas wymaga, że my będziemy naokoło chodzić.
No ale stary, no na tym polega, wiesz, bieganie.
Co? Głupie.
Jak biegasz, to trzeba biegać. <laughs> Nie wiem, czy znasz taką zasadę.
Mądre. Nie spodziewałem się tego, myślałem, że trzeba chodzić.
Jeszcze nie? Jasny gwint. Ja już wczoraj wieczorem byłem.
Jak chcesz biegać, to chodzenie to jest perfekcyjna rzecz. Ała, no znowu się zjebałem, no! <laughs>
Wiesz co, nie mam, bo tu AB póki co się zajmuje wszystkim.
Ach, tragedia, kurde, te piaszczyste plaże.
Ale wydaje mi się, że po czasie mogę mieć w gierce komputerowej.
Czy te kamieniste plaże bardziej. Czuję się jak w Chorwacji.
O.
Nigdy nie byłem w Chorwacji.
No.
<laughs> Nigdy tu nie byłem.
<laughs>
<laughs> Czuję się jak w Chorwacji, nigdy tu nie byłem.
Exactly. <laughs> Dobra, tędy chyba będzie szybciej. No.
Dobra.
Postacią umiesz chodzić? Umiesz chodzić. Nie mam cię na mapie oznaczonego i to jest trochę średnie.
O, trochę prawda, rzeczywiście. Jak nam się skończy energia biegająca, tutaj też umrzemy?
Kurde, ale...
Kurde, ile od nas chcą, ja pierdolę.
No bo już se...
Za chwilę ktoś chce od nas grama.
Renomę sobie już budujemy.
No.
Dobra, ja już wszedłem do bunkra.
Jesteśmy lajkami, jesteśmy. Jak tam wszedłeś?
No jest takie przejście. To tak jak szliśmy, no tu AB, no tu w lewo teraz.
A tutaj to widzę.
No.
Serdecznie.
Cześć Bartek.
O, zamknęli nas!
Nie no, co ty.
Serdecznie.
Dobra, siema braciak.
Dobra, rozpakowuję w takim razie najpierw NAW. Dobra, rozpakowałem. Mamy NAW. NAW 1 kilo. Dobra, co teraz?
Dobra, wyhoduj więcej, o, zielonego.
O. Dobra, to teraz twoja kolej, dawaj.
Dobra. Siema, oj! Co to jest za menu?
Co tam jest?
Co jest, many? Liście palmowe. Poczekaj, bo ja pierwszy raz widzę te menu wytwarzania narkotyków, przysięgam.
O kurde. <laughs> O kurde.
Dobra. 30, poczekaj, ziemię, nawóz mamy. Wody nam brakuje troszeczkę, wytwórz.
Dobra, wytwórz. A, już użyłeś.
16,5 minuty będzie się wytwarzać.
Dobra.
Da się to jakoś...
No i zajebiście.
Zbierz i wysusz topy indika, no ale problem jest taki, że 16 minut.
No to trzeba to wysuszyć w takim razie.
Dobra, a masz jakiś, masz gdzieś ten, można przepakować?
Ja mam... O, czekaj. Bo to jest nasz hajs, tak? Dzięki, Marko.
Twój.
Dobra, weź tam potwórz.
Dobra.
Stworzyć.
Teraz tak, bo pobiegamy sobie troszeczkę teraz. Jakie mamy zamówienia?
Dobra.
Dwa.
Ja ci powiem, ja ci powiem.
Dobra, dobra, dawaj.
Ja już ci mówię. W takim razie mamy tak, 2.
Dwójeczkę, dobra.
Okej, 1. 2 razy 2, 3 razy 3.
Poczekaj, poczekaj, powoli, powoli.
A 2 razy 3?
Ja tu...
Dobra.
Dwa, dobra, dwójkę.
2 razy 2. Możesz tam ustawiać ile.
Dobra, no. Jedna dwójkę mam.
Dwie trójki.
Dwie trójki.
Dobra, no to dwie dwójki.
Dwie dwójki, dobra, poczekaj.
Ogólnie.
I... Oj, zapakowałem już. Dwie dwójki, tak?
Tak, dwie dwójki, dwie trójki i piątka.
Dobra. I jedną piątkę, o kurde, to ktoś niezłe zakupy robi.
No, ktoś tam, kurde, szaleje dzisiaj.
Dobra, mam wszystko chyba. W woreczkach, już w samarkach przygotowane.
Dobra, dobra. No i zajebiście, dobra, idziemy opylać.
Dobra, umawiamy się z wiarą.
Dobra, umawiamy się.
Umów. Jest 17:45.
Ale to jutro, a.
Powiedz mu, że będziemy za 15 minut.
Dobra, na 18 się umówiłem z jednym.
<laughs> Dobra, no to chodź, idziemy mu dostarczyć w takim razie.
A mamy go gdzieś na mapie?
Nie wiem. Ja nie mam, to ty pewnie masz.
Punkt medyczny, sklep.
Punkt medyczny. Poszukaj go.
Ty, no nie mam gościa.
No, może ci powiedział gdzie. Czy nie powiedział ci gdzie? <laughs> Ty ziomek, ustalamy, przyjdź do mnie o 18.
No.
Gdzie mieszkasz? Nie wiem. <laughs> Znajdź mnie.
No właśnie. Mapa.
No myślę, że tak to działało.
A, dobra, pojawił mi się.
Pojawił ci się.
Tak, tobie też powinien.
A gdzie jest?
Czy nie?
Ja go nie widzę.
No to jest ten Sergio, co zamknął oczy w cieniu i go nie było widać.
<laughs> Co?
No taki gość.
Dobra, to idę za tobą po prostu.
Dobra, chodź, follow the damn Gabor, CJ. No ty tak bokiem, ty tam uważaj, na giry nie złam.
No. Nie, no spokojnie, pa, już tu jestem.
Dobra, idziemy mu odstawić. Kurde, jakie tu przejście bambusowe jest. Kurde, tylko postać mi się męczy. Dobra, i tu zaraz będzie Sergio Alvarez. Tylko nie tędy, kurde.
To w tej grze nie ma żartów.
No stary. Ała. A dobra, jest w miarę działający parkour.
O kurde, ale żeś przeskoczył.
Dobra, tu gdzieś...
No, jak w Dying Light'cie normalnie.
Tak, tu gdzieś jest Sergio.
Dying Light połączony z GTA.
Chyba to jesteś Sergio. Siema, handluj. I on chciał... Sergio ile? A ty nie masz napisane?
No nie, ale chyba, czekaj, powiem ci, bo ja to zobaczę.
Dwójkę. Chyba dwójkę.
Dwójkę chciał, tak.
Dobra, confirm.
Daj mu dwójkę.
Dobra, cyk!
Ale reputacja nam rośnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Dobra, teraz umawiam się z każdym.
Dobra.
19.
Będę u każdego o 19.
Lorena 20.
<laughs> Uuu, no wzrosła nam reputacja.
Dobra.
Na jedynkę mamy reputację. Dobra, umówiłeś się?
O stary! Pod jedynką włączasz bicie się.
Ło, rzeczywiście, dawaj, dawaj, solo!
Ty weź mi jebnij.
Nie mogę cię bić.
Garda! Dobra, wątroba, cyk!
Nic mi nie możesz zrobić.
Dobra.
Jestem twoim alterego, debilu. <laughs>
<laughs> Dobra, o 20 mamy Loranę Alvarez, o 19 mamy Marco Rivierę, trójkę. Tylko za bardzo nie musicie chyba nadejść ta godzina, żeby się z nimi mitnąć.
Żeby pojawiło się w ogóle.
Więc ja wszystkich umówię na 19 już.
Dobra, dobra, to umawiaj.
Dobra, o 19 pojawi się kilka markerów.
Tam ziomek stoi, pogadajmy z nim.
Myślisz?
No, na pewno chce.
Myślę, że sprzedawanie losowym ludziom bagiennego ziela może być złe w skutkach.
No, on już stoi, on już pali.
Ale on już ma coś tutaj, wariacika.
On już ma bagienne ziele.
Dobra, jak która, gdzie jest godzina? 8, dobra, za 6 minut pojawi nam się target cały.
Dobra.
Trzeba się umawiać na tą godzinę i przez godzinę trzeba tam dotrzeć.
Dobra, dam radę. My mamy cztery osoby naraz, musimy w godzinę.
Myślisz, że damy radę? Nie, 3 i jedną na 20 specjalnie dałem.
Dobra, zaczynamy, lecimy.
Dobra, tu jest ktoś blisko.
Dobra, dobra.
Siema. Kurde, ale z kim ja się umawiałem? Dobra, handluj, Lorana Morales?
O.
Nie no, z Loraną Morales się chyba nie umawiałem. A nie, jednak się umawiałem.
Nie?
Siema, kurwa.
W ogóle.
Piątkę chcesz?
<laughs> A, to ta kurde mocna.
Masz, wariacie. Ta, Big Papa, dobra.
Żegnam. <laughs> No i proszę.
Dobra. I Marco Riviera, no to oni oboje dawali.
O, tutaj też jest Riviera.
Dobra, masz Marco, confirm.
No, no i proste.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, załatwione.
Dobra.
Ale macha, żegnaj. <laughs>
No dobra, tak się zarabia. I dawaj do ostatniego targeta. Musimy się dzielić tymi zamówieniami.
Dobra.
I raz ty, raz ja.
Ktoś musiał mi dać jakieś paczuszki.
Dobra, i tutaj chciał, kurde, George Martinez. Jorge.
Tutaj, tutaj, Jorge.
Dobra, siema Jorge, ty chciałeś dwójkę. Proszę bardzo. Confirm.
A, najlepsi dealerzy na osiedlu.
Dobra. No ale bardzo prosta praca, paradoksalnie.
No. <laughs> Bardzo prosta praca.
W grze komputerowej.
Tak, grze komputerowej, to ważne.
Kurde, powiem ci, stary, że musimy czekać do 20. Mogłem wszystkich na tą ustawić.
Siemanko.
To jest jakiś sklepiszon.
Kiedy będzie nowa dostawa? Chciałbym coś kupić. Co tam masz ciekawego? Kiełbasę ma.
A ma silnik?
Papierowy. <laughs> Nie ma silnika, ale ma plastikowe woreczki. <laughs> Kupię.
No to przydadzą się pewnie.
Kupię z 20.
Ty, bo już...
20 woreczków. A bilet autobusowy ma.
A to się może można kupić sobie jeden, jak masz cash.
<laughs> I ma wodę, i ma kiełbasa. I w ogóle my tu mamy jakby jedzenie, picie?
No nie, ale możliwe, że to leczy.
A, możliwe. I piwo jest! O, to ważne.
Piwo!
Kupię dwa.